Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z God of War'a. W poprzednim odcinku, no właśnie, mieliśmy, sorry, że tak wali pod tym światłem, ale wracając, mieliśmy różne wizje. W świetle też nas wyjątkowo długo nie było, co najmniej jeden dzień, bo była noc, przypominam, jak wyszliśmy. A jak wyszliśmy, to mamy jakieś czterysta pięćdziesiąt sześć trupów i dzień. Ale dobra, chyba pogadamy z Atreusem na początku.
Chłopcze, twój łuk. Przytrzymaj go.
Hmm. O. Strzały światłości. Zdobywasz strzały światłości. Strzelaj nimi w kryształy światła, aby nasycić je światłem Alfheimu. Okej. Fajnie.
Na mój znak. Wystrzel strzałę w kamień.
Zadziałało!
Teraz możemy wrócić. Chodź.
Czekajcie, tylko jedną rzecz chciałem zobaczyć. Toporek był chyba tutaj wbity, nie? Jakoś. Chyba jakoś tak. Dobra, lecimy.
Te schody są zablokowane.
No to jakiś miecz. Myślałem, że mogę podnieść. Czekajcie, tu nie... A, tutaj mogę, dobra.
Przed nami kryształ światła. Leży na ziemi. Może pomoże nam opuścić to głupie miejsce.
Jak... Już chciałem mówić, że wrogowie, ale Atreusie wyjątkowo lecisz naprzód. Chyba na razie wrogów nie ma. Ciekawe. Biorąc pod uwagę, ile tu nas chciało zabić, to naprawdę ciekawe, że nie ma wrogów. Co tutaj mam włożyć? Ten kryształ? Jo. Aktywowany. Wciśnij X, aby wypuścić strzałę światłości. Nie to chciałem. Nie umiem strzelać. Cyk. No i co?
No i to nic nie dało. Czekajcie, zobaczymy, czy coś innego w ogóle tu jest. No właśnie. Aha, bo tam po prostu mamy ten. Czerwoną skrzynię. A, dobra. Widzicie, trzeba czasami nawet nie tyle co pomyśleć, to swoją drogą, ale trzeba było, trzeba było popatrzeć. Dobra, i mamy teraz sarkofag. Czy tam właściwie ja czerwoną skrzynię mówię. O! Podzielone serce Alfheimu, rzadki przedmiot. Zmniejsza obrażenia od wszystkich ataków ciemnych elfów o dwanaście. Kumuluje się do trzydziestu sześciu. E, fajne. A co ja tam mam za zaklęcie? Umiejętności to nie. Broń. Lekka wojenna rękojeść to nie. Obrońca wybrańca. To też nie. A tu będą zaklęcia, dobra. Talizman skoncentrowanej tej. Nie. Dobra, to może nie wiem. Zostało mi to jakoś yy, nałożone, nie wiem. Dobra. Tu jeszcze chciałem zobaczyć, czy coś da się zrobić. Nic. To już lecimy. Też sorry za mój głos, ale tak samo jak w poprzednim God of Warze jestem chory. Dobra. Mm, czyli jak już to mamy, to rozumiem, że mamy wziąć kryształ i położyć tam. A te bronie mrocznych elfów mi się bardzo podobają. Szczerze, fajne są. To różne widły, miecze, niewidły, inne trójzęby. Mhm. Cześć, bo jak teraz wyjmę, to to zniknie, prawda? Czyli już musimy się pożegnać z kryształkiem. A poczekajcie, bo w taki sposób tego nie zrobię, ale w taki sposób. Mm, to zaraz widocznie. Cyk. Czyli żegnamy się z kryształkiem i lecimy. I mamy dwa mosty w tym momencie. E, fajne te strzały światła. Aha. Już tak się cieszyłem, a przecież mogę przejść tędy równie dobrze. Zaoszczędzę tylko na czasie. Znowu? A, to zmory, tylko to luzik.
Ze zmorami to ja tam się lubię bić, bo one są słabe i wybuchają, jak tylko ich dotkniesz. A? Jakiś secret? Już widzę, że w linii prostej, tylko muszę odpowiednio strzelić. Hm, co jest? Czekajcie, ja tam nie mogę rzucić? Mogę. No, w końcu. A dało mi to cokolwiek? Zwykłą skrzynkę, serio? No dobra, lepsze to niż nic, jak to mówią. Tu też coś jest. A, już myślałem, że coś jeszcze, a to nie, po prostu. Ale poczekajcie, bo musisz mnie straszyć. Mnie, solidnego człowieka, elfie. Ała. Masz wsparcie? Nie żyjesz? To jest Atreus, czy to jest elf? Chyba Atreus. Chyba, nie mogę być pewny. Nie trafisz. No przestań do mnie strzelać, chodź się bić, tchórzu. No. No dawaj. Nie wiem, to jest taki tchórz ten elf. Ojej, spadłeś. Ale mi przykro. Mogłeś uniknąć tego smutnego losu. Mogłeś nie być tchórzem. Mogłeś przeżyć. Okej, znowu łamigłóweczka, super.
Wreszcie!
O, no i świetnie.
Zapalę kryształ, jeśli znajdziesz odpowiednie miejsce.
Tak, tylko...
Wracajmy na górę.
Wiesz co, Atreusie, poczekaj, bo ja mam dwie drogi, jeszcze tu mogę wejść na górę. Już chciałem mówić, że no to nie wiem po co wchodziłem, ale... Ech. Mało wam. O Jezus! Ale jestem geniuszem. Kasierki nie miałem. Nie, tak łatwo, elfie. Nie! No chyba nie.
Jeden leży. Jeszcze nie trafiłem. A przez światło gościa rzuciłem, super. No. Tak się lubicie bić na dystans, to... Proszę, tak bardzo lubią się cwaniaczki bić na dystans, a jakoś... Ja się z nimi chcę bić na dystans, to już nie. Dobra, czyli wszedłem tylko po trzydzieści expa. Okej. Lepsze to niż nic. Dobra, to już lecę dalej. Jak widzicie, nie tylko ja się źle czuję. Czemu ja rzucam? Przecież to strzelić trzeba. Aha, czyli znowu wchodzimy na górę. Spójrzcie. Cyk. No już szukam tego mosta, on jest tu. Nie wiem, że tym mrocznym elfom się nie nudzi. Zauważcie. Przecież te mroczne elfy cały czas...
To też zablokowane.
O, legendarna skrzyneczka. Dajcie jakiś komentarz dla taty, też się źle czuję, biedny. Dobra. Yy, ale wracając, tu strzelimy. No i co mi to dało? Nic. Bo tu nie przejdziesz, jakbyś nie mógł przeskoczyć Kratosie czterdziestu centymetrów. Mhm. Jedyna rzecz, w którą mogę strzelić, to to. Hmm. Może pod innym kątem? Tak, tylko weź tu najpierw znajdź to. I życzę powodzenia, że Atreus trafi z czterystu pięćdziesięciu metrów. No właśnie. Nie jestem w stanie nawet tego namierzyć. No nie, no tak nie dostrzelisz, Atreusie. Chyba że wyżej. Nie.
Hmm. A tu ja mogę rzucić z kolei. Okej. Aha, i teraz nagle mogę przeskoczyć. Mroczny elf. To nie jest przywoływacz? Opłacało się. I wykończenie. W stylu Kratosa. Nie ma to jak zabicie przeciwnika jego własną bronią. Ile expa dostałem? Dużo. Dwa tysiące ponad, jo. To posiadam, ta? Całej reszty nie. Duma brązu. Cios kończący. R B, R B, R B, R T. A, ja jestem bogaty, mnie stać, to mogę odblokować, czy mnie? Zmarzlina? Nie. To może być fajne. Wykonując unik zrób tak i... A teraz z uników zacząłem korzystać. To może być to tutaj ile razy? Trzy razy R B, jeden R T w porządku. Burza uników. Mhm. A to na razie zostawiamy. I co dostanę, co dostanę? Jakiś runiczny atak, proszę. Proszę. Runiczny atak. Lubię runiczne ataki. Jest! Runiczny atak. Uderzenie Utgardu. O, fajnie wygląda. Wybierzemy oczywiście. Też na razie wszystko mam na pierwszych poziomach, więc nie będzie o wiele gorsze od mojego. Też chyba obrażenia ma na tym samym poziomie, ale jak dobrze widziałem, to ma ten większy. To jest w ogóle... A poczekajcie. A, już myślałem, że mogę to tym kryształkiem Alfheimu. O właśnie. Dobrze myślałem.
Tu, chłopcze!
Czyli robimy cyk, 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 cyk.
Mhm, a co to było? Powiesz nam? Nie powiesz, ale napiszesz. Światło Alfheimu. Zrozumieć ze światła do światła wracamy. Światło to rzeka dusz. Odmienia nas, pochłania. Wnosi ponad życie i śmierć. Światło jest prawdą, światło jest wszystkim. Dobra, rozumiem, że światło jest naprawdę fajne, ale można przy okazji odebrać. <laughs> Też Atreusa przemyślenia są fajne. No, światło jest fajne, ale odbiera rozum.
O, spójrz! Niebieskie drzwi, które nie są drzwiami.
I misa z piaskiem.
Ale jak niby mam jej dosięgnąć?
I najpierw to trzeba się wrócić po kryształek i widzę... Myślałem, że to jest ofiara Odyna jakaś, a to nie, proszę. Tu mamy nasze, no te, nie Norny, tylko... Norny to kto inny był. Mamy yy, te runy do skrzyni Norn.
Będziesz nosił to wszędzie?
Możliwe.
Nie wiem, Atreusie, coś niecierpliwy jesteś. Bronisz Kratosowi nosić kryształy, a może lubi nosić kryształy. Tak, tylko teraz weź tu znajdź wszystkie trzy runy, od tego zacznijmy. Też ja nie dowidzę, naprawdę to mogę nawet przypadkiem ominąć jedną. A skoro mogę tu wejść, to na sto procent coś tu będzie. Bo to nie jest gra, gdzie coś ci zostawiają przypadkiem. Jest druga runa. Nie. To jest jakaś czaszka w ścianie, ja myślałem, że to runa. Ale tu jest druga runa. I jest skrzynia Norn przy okazji. No to mamy dwie runy. Tak, weź teraz znajdź trzecią. Szczerze wątpię, żeby ona była tutaj przy jednej runie już. Aha. Nieważne. Dobra, czyli pierwsza jest tu, druga jest bezpośrednio przy skrzyni, a trzecia jest tam. To najpierw... Chyba że to mogę trafić z góry. Poczekajcie. Bo raczej nie ma szans, że ja poprzeskakuję w taki sposób, jak, nie wiem, jakaś małpka i to zrobię w jednym czasie. Czyli tak, tak i tak. Tylko muszę ładnie trafić bardzo. Trafiłem. Ładnie bardzo. Proszę bardzo. I skrzynka odblokowana. Mhm, no właśnie. Jak teraz do niej dojść? To drugie, ale. Co, mogę się tu wdrapać po prostu? Nie. Oczywiście, że nie. Przecież ta gra by nam życia nie ułatwiła, ale mamy most.
Świetnie.
Może zamiast plądrować świątynię, moglibyśmy stąd iść.
Jeśli zechcę usłyszeć twoją opinię, to o nią poproszę.
Atreusie. O, i przy okazji zwiększyliśmy szał, super. Bardzo? Ej, bardzo. Wracając. Atreusie, Atreusie, Atreusie. Widzisz, według Kratosa, to po co masz już iść z obiektu, gdzie każdy się ciebie boi, albo przynajmniej każdego możesz pokonać, kiedy w międzyczasie możesz sobie splądrować ten obiekt. Dobra, już widzę, że najpierw trzeba te dziwne roślinki zniszczyć znowu. Zresztą.
No.
Ale fajne są te roślinki. Aha! Bo ja ich w taki sposób nie, nie ściągnę. Ja muszę to od góry zrobić, dobra. Chyba, chyba, że teraz wyjdę na głupca, który tak pomyślał, że jest taki mądry, że to rozkminił, a to wcale nie jest prawda. A, widzicie. Jednak myślę. Jednak jestem mądry. Dobra. Yy, tylko co mi to dało właściwie? Bo nie wiem. No jeszcze tutaj są jakieś runy.
Wespnij się i rozejrzyj.
Aha, myślałem, że on ma coś przeczytać, a to miał się wespnąć i rozejrzeć, jak to powiedział Kratos.
Nie dostanę się stąd do misy. Za daleko na skok.
Zaczekaj!
Nie żebym miał wybór.
Atreusie, stajesz się coraz bardziej bezczelny, zauważyłem do Kratosa. Ale może to tylko moja opinia.
To zrobisz coś, czy...
Przecież kazał ci zaczekać.
Teraz dotrzesz do misy.
Ty coś zrobiłeś, Atreusie, na dobrą sprawę.
Aha.
Co to znaczy?
Nasienie.
Zapamiętaj kształt.
Tak, wiem.
Zaczynaj.
Wspaniałe drzewo, mężny człek we mnie rozpoczną życia bieg. Tak, to nasienie. Durny zagadki. A, więc to jednak drzwi.
Mhm. A drzwi na zewnątrz prowadzą, czy do bossa? Ehm, a co, nie atakujecie nas? To nie są białe elfy. Białe elfy miałyby broni, by bały się czarnych elfów. Czy tam mrocznych elfów.
Ale ładnie tu jest za dnia. Wróć do łodzi. Czyli co, poszliście sobie? Serio? Ale poczekajcie. <coughs> Przepraszam. Bo mamy jeszcze jedną skrzynię Norn. I dwie legendarne, ale w całym Alfheimie już myślałem, że tutaj. Dobra. Teraz znajdziemy kiedyś. Elfy światła, czyli jednak to są elfy światła. Elfy światła powróciły. Uchroniliśmy światło Alfheimu przed tym, co chciały zrobić z nimi ciemne elfy i wszystkie powróciły do świątyni. Teraz, gdy światło zostało uwolnione, Alfheim jest piękny. Elfy światła wydają się miłe, nic nie mówią, ale przynajmniej nie próbują nas zabić. Rzeczywiście są miłe. Ojciec mówi, że nie powinienem nic zakładać, ale co on tam wie? Nie wiem, co zrobił w świetle, ale ja musiałem sam poradzić sobie z całym rojem ciemnych elfów. Nie obchodzi mnie, co mówi. Dobrze, że się zaangażowaliśmy. Fajnie naprawdę poznać przemyślenia Atreusa, ale przyznam, że Alfheim jest naprawdę piękny.
Świetnie. Ten z rogami wrócił.
Ech.
Czego chce teraz?
Widzisz, Atreusie, elfy światła nie chcą cię zabić, ale kurczę mroku jak najbardziej.
Nienawidzę go.
Z pewnością wróci.
Może chcą się na nas zemścić na dobrą sprawę, bo uwolniliśmy światło. Czy tam właściwie ochroniliśmy światło bardziej. A co ja tam wiem, jakby powiedział Atreus do
Naprawdę musimy wracać tam na dół?
A widzisz inną drogę?
Kratosa.
Nie.
Więc?
No równie dobrze mogliście tego nie odsłaniać, to by była inna droga, ale co? Co ja tam wiem. <laughs> Dobra, ja myślę, że zakończymy w tym miejscu odcinek. Tak na koniec włączyło mi się filozofowanie, ale nieważne. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia i cześć.